To tak, jeszcze raz witam Was bardzo. To tak, mam jeszcze w planie, oczywiście ta płyta główna z tego Switcha już jest taka trochę, ma taki swój wiek. No i natomiast jako Switch jest już po prostu mało wydajna. Natomiast podzespoły, które posiada, są bardzo wartościowe, wysokiej jakości. No i te procesory niektóre i układy mogą się jeszcze przydać do innej konstrukcji, nad którą będę pracował. Że jeszcze tą płytkę będę przemywał specjalnym płynem, o, żeby była czyściutka. To jest płyn spirytus prozytopolowy i po przeczyszczeniu będę mógł te układy wylutować. Do wylutowywania mam takie lutownice, którymi to mogę wykonać poprawnie. No i to są takie lutownice kolbowe. I są wspaniałe, są takie różne groty do wylutowywania, że jest super, będzie mi łatwiej odzyskać po prostu cenne, bardzo cenne układy i procesory, które będę mógł po prostu wykorzystać w innej konstrukcji, robiąc coś na przykład podobnego, ale zupełnie innego. No i tak samo, kochani, tutaj są cenne oporniki i jeszcze podzespoły takie mikro, które nie są tanie. Jakby tak kupić, to mało bym nie zapłacił za niektóre z tych podzespołów, które tu są dobre i można ponownie wykorzystać. A jak już po prostu te cenne procesory i podzespoły delikatnie wymontuję, no to wtedy po prostu taką płytę zawiozę do przyjaciela, bo przyjaciel po prostu ma punkt skupywania takich płyt, ale to się opłaci tylko wtedy, kiedy jest ich co najmniej ponad 100. To ja nie myślę zbierania ponad 100 płyt, ale przy najbliższej okazji zawiozę tą płytę przyjacielowi. No tylko sobie wylutuję delikatnie cenne procesory i układy, które będę mógł w innym projekcie skorzystać z nich. O.
Bo to jeszcze są dobre układy i procesory. No dlatego szkoda by było, żeby się zmarnowały. No to tyle, co chciałem wam przekazać, podzielić się z wami tymi wiadomościami. No to to byłoby na tyle. Hej, siema.